Strzały? Kurwa, strzały. Gdzieś z tamtej strony, a wcześniej tutaj ciężarówkę słyszałem, jak jechała. I ciężarówka jechała w stronę fabryki. No, trzeba będzie uważać. No tak szybkim słowem wstępu. Cześć, siemaneczko. Tutaj nowa seria. Już pierwszy odcinek nowej serii. Z DayZika oczywiście. Czyli serii przetrwania. Trochę czasu minęło, odkąd pandemia się rozprzestrzeniła. Więc nie przedłużając, zaczynamy. Strzały były gdzieś z tamtego kierunku. Kurwa, ciężarówka. To jest ta ciężarówka, o której mówiłem. Którą przed chwilą niedawno, jak siedziałem w budynku i spałem, słyszałem. Jestem zarażony. Mam tylko dwa naboje. Nie mam więcej amunicji. Dobra, mam tylko dwa naboje, nie mam więcej amunicji. Dobra. Mam trzy naboje, jednak mam tu jeszcze dwa naboje. Może po prostu wezmę to. Dobra, chyba jest cisza.
To jest jakiś, jest jakiś obóz. To jest, tam jest zabudowane wejście do hali. Dobra, jest to, jest to ryzykowne. Ja nic tu nie widzę. Kurde, co jest? Co jest w środku? Coś jest. To jest jakaś ciężarówka zaopatrzenia. Jakieś ciuchy, amunicja, części do broni, celowniki. Broń! Aktualnie mam tylko dwa pistolety i M cztery. Magazynki. Kamizelki. Lodówki? Ciekawe, co tam w tym wszystkim jest. Dobra, może nie będę tutaj tak stał. Otwarta? <laughs> Otwarta. Siadamy, jedziemy stąd. <sighs> No to jedziemy. Minęło już strasznie dużo czasu, odkąd ta cała pandemia. <sighs> No właśnie. Odkąd ta cała pandemia. Minęło już kilkanaście lat. Dalej łudzę się z tym, że przeżyję do następnego. Nie, pojedziemy w tamtą stronę. Pojedziemy gdzieś w kierunku lasów. Myślę, że będzie tam bezpieczniej niż w środku miasta. Biorąc pod uwagę, że niedawno za nami strzelałem strzały. I to z dwóch kalibrów. Auto.
Na radio od dłuższego czasu nikt się do mnie nie odzywał. Chociaż parę lat temu jeszcze pamiętam, że... Co? To jest jakiś obóz. Może strzały były z tego obozu. Nie wiem. No mniejsza o to. Właśnie parę lat temu był nasz obóz, który miał parę osób. Było nas tam chyba z pięciu, sześciu. Mieliśmy go w lesie, niedaleko Polany, na Liwonii. Jakoś tam sobie radziliśmy, chociaż no, nie powiem, było ciężko. Nawet bo czasami bardzo ciężko. No właśnie. Pozostawione auto. Ludzi, którzy cudem jeszcze przetrwali. O ile jeszcze przetrwali. Dawno mnie też nie było w obozie jednym. Przymierze się to chyba nazywało. Czy jakoś tak ten obóz. Na radio, na radio Zenicie. Niestety jest tutaj dużo ludzi z innych krajów. Ale to nie tylko jeden obóz, tak jak już właśnie mówiłem, mieliśmy obóz. Było nas tam paru na, na Liwoni, na Polanie. No i cisza. Ja wyruszyłem z dwójką. Jeden niestety zginął w walce po prostu z zarażonymi. Jednego porwało wojsko. I zostałem sam. I tak się jakoś żyje. Nie mam domu. Nie mam obozu. Nie mam nic. Żyję na własną rękę na chwilę obecną.
Może coś w przyszłości się uda kogoś znaleźć albo coś zrobić. Eee, ja powiem, dobra, pojedziemy tutaj. Może kogoś z obozu po prostu tamtego, z przymierza. Kogoś uda mi się znaleźć. Na szczęście w obozie ludzie są przyjaźni. W jednym z dwóch. No w sumie z trzech. Bo jeszcze jest ten jeden. Na tym obozie nikogo jeszcze nie widziałem i tam nie wchodziłem. Nie czułem potrzeby. Ale w przymierzu dużo mi pomogli. W przymierzu pomogli mi z tym, że dali mi rzeczywiście jedzenie, picie. To, czego najbardziej potrzebowałem. Jakieś zapasy. I chęci na przetrwanie. No a teraz, jak już tu w sumie żyję dosyć długi czas, bo jestem już na, na Czarnorusi, odkąd wyruszyliśmy na wyprawę z pola, z no, Mutant. Odkąd wyruszyliśmy z, na wyprawę z Polany, minęło już trochę czasu. Jakieś pięć lat, sześć. Kiedyś pamiętam, świat był totalnie inny. Każdy ze sobą żył w zgodzie i tak dalej. Były jakieś wojny i tak dalej, ale nie było czegoś takiego. Może ludzkość jeszcze nie upadła do końca. Biorąc pod uwagę, że no, <laughs> ukradłem komuś ciężarówkę z całą zaopatrzeniem załadowaną, no i dodatkowo było słychać strzały. Może jeszcze są jakieś niedobitki, które też żyją po prostu. Miło, miło by było zobaczyć jeszcze kogokolwiek tak po prostu na wolności, a nie w obozie. Są sputerzy, którzy biegają na wolności. No i patrole wojska.
Hmm. A wojska nie lubimy. Zazwyczaj jeżdżą hamerami. I próbują zgarnąć kogo się da. A co z nimi później robią, to nikt nie wie. Dobra, myślę, że tutaj gdzieś niedaleko się zatrzymamy. Tu będzie dobre miejsce. Pamiętam, jak za młodziaka do tamtego zamku za nami jeździłem. Kiedyś tam był takie muzeum, można by powiedzieć. Dużo osób tam przyjeżdżało. Na zwiedzanie po prostu. I to był jeden z kilku zamków. Dobra, myślę, że w tym miejscu rozbić obóz. Dobra. Dobra, wycofamy tutaj na ten, na ten domek. I sprawdzimy, co tu jest. No, będę miał widok na, na zamek. Fajnie. Dobra, myślę, że zatrzymamy się tutaj. Ach, tyle wspomnień. Tak, przecież to jest ten domek, w którym nocowaliśmy. Z rodziną wszyscy. No, jakiś sweter. O, bateria i amunicja. Broń. Dobra, w sumie możemy sprawdzić, czy tutaj to miejsce jest bezpieczne, zanim tu się zatrzymam.
No, trójnóg biwakowy. No, niestety nie ma miejsca, żeby go schować. Dobra, warto wiedzieć, że to, je, że tutaj leży. Dobra, idziemy sprawdzić dalej. Czy coś tu się znajduje? Mam nadzieję, że tu nikogo nie spotkam. Trzeba przeszukać każdy domek. O, jedzenie. O, proszę. Snajperka. No, już sobie nie potrzebuję. Nawet nie wiem, co w tej ciężarówce tam jest. Będę musiał zaraz obczaić. Bo coś tam będzie ciekawego. To nic nie ma. No, przynajmniej nikogo nie ma. Skrzynia? Pusto. Wezmę ją później. Pistolet. A tutaj, w tej szopce, garażu. Też lewarek tam tylko był. Też pusto. Źródełko. Fajnie. Co, to, co tam jest? A, tu wrak cię... Nie wiem, czy to jest sam... wrak samochodu, czy samochód? Kolejna broń. Czysto. Okej, idziemy dalej. Zostało jeszcze parę domków do przeszukania. Klucz. O, plandeka. Fajnie. Z tego co pamiętam, to zawsze była spokojna okolica. Ta, auto. No, trzeba być bezpiecznym. Trzeba tutaj sprawdzić wszystko.
Maska gazowa. Przyda się w sumie. Nóż. Dobra. Młot. No w sumie nie potrzebuję chyba młota. Tak za bardzo. Hm. Wygląda na sprawną. Coś w bagażniku? O! Broń. Jakieś materiały. Majerki. Ciekawe. A tu w tym wraku coś jest? A, to we wraku... A! Jedzenie. Jedzenia już mam dużo. Chyba cofniemy się zobaczyć, co jest w tej ciężarówce. No w sumie to mnie najbardziej ciekawi <laughs> na chwilę obecną. Mam nadzieję, że nie ma jakiegoś G P S-a albo czegoś i zaraz mi tu nie przyjedzie wojsko. Może to być ciężarówka wojskowych. W sumie takie ubarwienie ma. Kurwa, zarażony. Nic nie masz. Dobra, wygląda miejscówka na miarę bezpieczną. Mogłem się zacząć sobie już wpakowywać do domku. Dobra, sprawdźmy, co ma ta ciężarówka ciekawego.
Kurwa, jakie to jest ciężkie, ja pierdolę. Ach, dobra, rzucimy tutaj. Co, co tu ma ciekawego? Filtry? Filtr do maski gazowej. Maskę gazową. Kolejną maskę gazową. Jakiś kaptur. I broń. Ha. Snajperka chyba. Tak, snajperka. Okej. Rzeczy są jeszcze sobie na plecy. A tutaj kolejna maska gazowa w pakowaniu. Okej. Co mamy tutaj dalej? Kolejna skrzynia. Co? Czekaj. Ile tu jest medykamentów? No to jest na pewno ciężarówka wojskowa, to nawet nie ma co o tym gadać. Jeszcze jedna skrzynia. I tak samo wyładowana po brzegi. Też, też medykamenty. Ja pierdzielę. Co tu jeszcze jest? Jeszcze jedna skrzynia. A w tej co? Zapasy jedzenia. Dobra, chyba trafiłem na jakiegoś jackpota. Dobra. To myślę, że ja tu się już będę rzucał. Kimnę się jeszcze. Już się robi powoli noc. Kimnę się i pomyślę co następnego dnia. Hm. Może będzie dobrze. <laughs> Może przetrwam. Dobra. Ile to wszystko wrzucać? Przydałoby się coś tutaj ogarnąć. Kominek mam, więc nie będzie źle. No, łóżko też jest. Przynajmniej będę miał gdzie spać. O kur... Jakie te skrzynie są cholernie ciężkie. Nie wiem, na razie rzucę gdzieś tutaj wszystkie w jedno miejsce. Później będę je rozkładał. Dobra, na razie ostatnia.
Aha, tam jest jeszcze jedna z tym jedzeniem, co też tą weźmiemy. Ja idę w kina. Dobra, niech leży tutaj. No w sumie no, może najpierw drzwi zamknął. Dobra. Idziemy w kina. Kurwa, żeby się trochę krzywo położył. No to dobranoc w takim razie. Widzimy się następnego dnia.